Czy wiesz, że twoje ciało skrywa pewien specyficzny punkt, którego uciśnięcie może przynieść ulgę szybciej niż jakakolwiek tabletka, a większość z nas nie ma o tym zielonego pojęcia? Wyobraź sobie sytuację, w której nagłe parcie na pęcherz lub dyskomfort w okolicach intymnych przestają dyktować warunki twojego dnia, a ty odzyskujesz pełną kontrolę nad swoim ciałem w zaledwie kilkadziesiąt sekund. To nie jest magia ani kolejna cudowna obietnica bez pokrycia, ale konkretna wiedza z zakresu urologii i fizjologii, która pozwala zrozumieć, jak system nerwowy i mięśniowy współpracują w obszarze miednicy mniejszej. Często bagatelizujemy drobne sygnały wysyłane przez nasz organizm, myśląc, że problemy z oddawaniem moczu czy uczucie ucisku to po prostu nieunikniony element starzenia się, z którym trzeba się pogodzić. Nic bardziej mylnego, ponieważ nauka dostarcza nam dziś narzędzi, które pozwalają na skuteczną interwencję w zaciszu własnego domu, bez stresu i skomplikowanych procedur. Dzisiaj pokażę Ci technikę, którą rekomendują specjaliści, a która polega na precyzyjnym ucisku krocza w odpowiednim miejscu przez dokładnie pół minuty, aby wywołać reakcję zwrotną w organizmie, przynoszącą wyraźny efekt już po minucie. Witamy w Moc Zdrowia i Życia, przestrzeni, w której mówimy w prosty i bezpośredni sposób o wszystkim, co naprawdę wpływa na Twoje zdrowie. Dzisiejszy temat jest niezwykle istotny, ponieważ dotyka intymnej sfery życia, o której wielu z nas wstydzi się rozmawiać nawet z lekarzem, a która ma kolosalny wpływ na naszą pewność siebie, jakość snu oraz codzienny komfort funkcjonowania. Niezależnie od tego, czy zmagasz się z częstymi wizytami w toalecie, czy po prostu chcesz lepiej zadbać o swoją kondycję urologiczną, ten materiał wyposaży Cię w wiedzę, która jest zarówno bezpieczna, jak i poparta medycznymi faktami. Chcemy, abyś poczuł się pewniej we własnym ciele i zrozumiał, że małe kroki i proste nawyki mogą zdziałać cuda w profilaktyce i łagodzeniu dolegliwości, które dotykają miliony dorosłych osób na całym świecie. Zanim przejdziemy do konkretnej techniki i wyjaśnienia jej działania, zachęcam Cię do subskrybowania naszego kanału, zostawienia łapki w górę i podzielenia się tym filmem z kimś bliskim, ponieważ ta wiedza może realnie odmienić czyjąś codzienność. Twoje wsparcie pozwala nam dalej tworzyć treści, które łączą empatię z nauką, dbając o to, by jesień życia i dojrzałość były czasem pełnym energii i wolności od bólu. Zrozumienie mechanizmu, który stoi za prostą techniką ucisku krocza, wymaga od nas krótkiej podróży w głąb ludzkiej anatomii, a konkretnie w obszar, o którym na co dzień rzadko myślimy z należytą uwagą. Miednica mniejsza to fundament naszego ciała, w którym znajdują się kluczowe organy, takie jak pęcherz moczowy, cewka moczowa oraz u mężczyzn prostata, otoczone gęstą siecią mięśni dna miednicy i nerwów.
To właśnie tutaj przebiega nerw sromowy, który pełni rolę swoistej autostrady informacyjnej między naszymi narządami a mózgiem, przesyłając sygnały o potrzebie skorzystania z toalety czy o bólu. Z wiekiem, w wyniku siedzącego trybu życia, przewlekłego stresu lub naturalnych zmian hormonalnych, mięśnie te mogą stać się albo zbyt słabe, albo paradoksalnie nadmiernie napięte, co prowadzi do błędnego koła sygnałów nerwowych. Gdy uciskasz krocze w precyzyjnie wskazanym miejscu tuż za moszną u mężczyzn lub przed odbytem u kobiet, oddziałujesz bezpośrednio na opuszkę cewki moczowej i otaczające ją mięśnie poprzeczne krocza. Ten trwający trzydzieści sekund ucisk wysyła do twojego rdzenia kręgowego sygnał hamujący, który potrafi wyciszyć nagły skurcz pęcherza lub pomóc w całkowitym opróżnieniu cewki z zalegających kropel moczu. Jest to szczególnie ważne dla osób starszych, które często zmagają się z tak zwanym nietrzymaniem moczu z parcia lub kapiącym moczem po zakończeniu wizyty w toalecie, co bywa źródłem ogromnego dyskomfortu psychicznego i fizycznego. W codziennym życiu wielu dorosłych popełnia błąd, ignorując te subtelne sygnały lub próbując z nimi walczyć poprzez nadmierne napinanie brzucha, co tylko pogarsza sprawę, zwiększając ciśnienie wewnątrzbrzuszne i jeszcze mocniej obciążając pęcherz. Wyobraź sobie sytuację, gdy jesteś na spotkaniu, w kościele lub na spacerze i nagle czujesz parcie, które wydaje się nie do opanowania, mimo że niedawno byłeś w łazience. To właśnie moment, w którym twój układ nerwowy jest nadreaktywny. Organizm reaguje wtedy stanem alarmowym, serce bije szybciej, a ty skupiasz się wyłącznie na poszukiwaniu najbliższej toalety. Zastosowanie techniki ucisku krocza pozwala na fizjologiczne zresetowanie tego odruchu, ponieważ nacisk na odpowiednie punkty aktywuje odruch hamowania wypieracza pęcherza, dając ci cenny czas i spokój. Dla wielu mężczyzn po pięćdziesiątym roku życia problemem staje się także łagodny przerost prostaty, który zwęża cewkę moczową i sprawia, że strumień moczu jest słaby, a po mikcji pojawia się uciążliwe kapanie niszczące bieliznę i pewność siebie. Urologiczna technika ucisku, wykonywana tuż po oddaniu moczu, pomaga mechanicznie przesunąć pozostałą ciecz w stronę ujścia cewki, zapobiegając jej zaleganiu i wtórnym infekcjom dróg moczowych, które u seniorów mogą przebiegać niezwykle gwałtownie i niebezpiecznie. Warto zauważyć, że błędem jest myślenie, iż takie problemy to jedynie kwestia wieku, z którą nic nie można zrobić poza stosowaniem wkładek higienicznych czy farmakologii. Nasze ciało posiada naturalne mechanizmy obronne i regulacyjne, które po prostu wymagają odpowiedniej stymulacji, a świadomość tego, jak reaguje nasza tkanka pod wpływem dotyku, jest pierwszym krokiem do odzyskania zdrowia.
Często pacjenci urologiczni skarżą się na uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, co zmusza ich do kilkukrotnego wstawania w nocy, co z kolei prowadzi do chronicznego zmęczenia, zaburzeń koncentracji, a nawet depresji. Mechanizm trzydziestosekundowego ucisku, o którym mówimy, działa nie tylko na poziomie fizycznym, ale i neurologicznym, uspokajając nadaktywny pęcherz i pozwalając mięśniom na powrót do ich naturalnego stanu spoczynku. To podejście oparte na dowodach medycznych pokazuje, że edukacja o własnej anatomii jest równie ważna, co regularne badania profilaktyczne. Musimy przestać traktować obszar krocza jako temat tabu, ponieważ to właśnie tam kumuluje się wiele napięć związanych z codziennym pośpiechem i lękiem przed utratą kontroli. Stosując te proste wskazówki, nie tylko niwelujesz objawy, ale uczysz swój organizm nowej, zdrowszej reakcji na bodźce, co w perspektywie długofalowej znacząco poprawia funkcjonowanie całego układu moczowo-płciowego. Głębsze spojrzenie na przyczyny problemów urologicznych ujawnia, że nasze współczesne nawyki i proces starzenia tworzą skomplikowaną sieć zależności, które kumulują się przez dekady. W miarę upływu lat tkanka łączna traci swoją elastyczność, a zmiany hormonalne, takie jak spadek poziomu testosteronu u mężczyzn czy estrogenu u kobiet, bezpośrednio wpływają na kondycję błon śluzowych dróg moczowych oraz siłę mięśni podtrzymujących narządy miednicy. U mężczyzn kluczowym graczem staje się prostata, która z wiekiem naturalnie powiększa się pod wpływem dihydrotestosteronu, zaczynając powoli zaciskać się wokół cewki moczowej, niczym dłoń na wężu ogrodowym. To właśnie ten mechaniczny opór sprawia, że pęcherz musi pracować znacznie ciężej, co z czasem prowadzi do pogrubienia jego ścian i utraty zdolności do prawidłowego rozkurczania się. Z kolei u kobiet okres menopauzy i zmiany w statyce narządów rodnych mogą powodować, że pęcherz zmienia swoje położenie, co prowokuje fałszywe sygnały o konieczności jego opróżnienia. Należy jednak obalić powszechny mit, że każda trudność z oddawaniem moczu to wyłącznie wina starości. W rzeczywistości ogromną rolę odgrywa tu styl życia. Chroniczne zaparcia zwiększające ciśnienie wewnątrz miednicy oraz brak świadomości dotyczącej higieny mikcji, czyli sposobu, w jaki korzystamy z toalety. Nauka dostarcza nam dziś fascynujących dowodów na to, jak styl życia i czynniki behawioralne przyspieszają te procesy, ale jednocześnie daje nadzieję na ich odwrócenie. Najnowsze badania z zakresu neurobiologii urologicznej wskazują, że nadaktywność pęcherza jest często wynikiem zaburzonej komunikacji na osi mózg-pęcherz, gdzie przewlekły stres i stan zapalny organizmu sprawiają, że zakończenia nerwowe stają się nadwrażliwe na najmniejszą ilość płynu. Często nie zdajemy sobie sprawy, że codzienne nawyki, takie jak nadmierne spożycie kofeiny, alkoholu czy ostrych przypraw, działają drażniąco na nabłonek pęcherza, wysyłając do mózgu sygnał alarmowy, który interpretujemy jako bolesne parcie.
Co więcej, błędem jest drastyczne ograniczanie picia wody w lęku przed częstymi wizytami w toalecie. Prowadzi to bowiem do zagęszczenia moczu, który staje się jeszcze bardziej drażniący i sprzyja namnażaniu się bakterii oraz powstawaniu kamieni nerkowych. Właśnie dlatego techniki takie jak ucisk krocza są tak skuteczne, działają one jak mechaniczny bezpiecznik, który przerywa błędne koło napięcia i podrażnienia, pozwalając układowi nerwowemu na chwilę wytchnienia i powrót do homeostazy. Warto również rozprawić się z przekonaniem, że jedynym rozwiązaniem problemów urologicznych są inwazyjne operacje lub silne leki, które często niosą ze sobą szereg skutków ubocznych, takich jak suchość w ustach, zaparcia czy zaburzenia pamięci u osób starszych. Choć farmakologia ma swoje miejsce w medycynie, współczesne wytyczne coraz częściej podkreślają rolę fizjoterapii uroginekologicznej i technik manualnych jako pierwszej linii wsparcia. Zrozumienie, że mięśnie dna miednicy można trenować i relaksować w każdym wieku, jest przełomowe dla wielu pacjentów, którzy przez lata żyli w poczuciu bezradności. Małe zmiany, takie jak dbanie o prawidłową wagę ciała w celu odciążenia miednicy, unikanie palenia tytoniu, który uszkadza naczynia krwionośne zasilające pęcherz, czy właśnie regularne stosowanie precyzyjnego ucisku, mogą przynieść spektakularne efekty. To nie są zmiany wymagające ogromnych nakładów finansowych, lecz systematyczności i nowej relacji z własnym ciałem, opartej na szacunku i zrozumieniu jego potrzeb. Pamiętajmy, że profilaktyka to nie tylko zapobieganie chorobom, ale przede wszystkim dbanie o to, by każda funkcja naszego organizmu, nawet ta najbardziej prozaiczna, przebiegała bez bólu i w poczuciu pełnego komfortu. Wprowadzenie tej prostej techniki do swojej codziennej rutyny nie wymaga żadnego specjalistycznego sprzętu, a jedynie odrobiny uważności i kilku wolnych chwil, które możesz poświęcić swojemu zdrowiu w domowym zaciszu. Aby poprawnie wykonać ucisk krocza, najlepiej usiąść na twardym krześle lub krawędzi łóżka, biorąc głęboki, uspokajający oddech, który rozluźni przeponę i dno miednicy. Palcami wskazującym i środkowym należy odnaleźć punkt znajdujący się dokładnie pomiędzy odbytem a podstawą narządów płciowych. Jest to miejsce, gdzie mięśnie zbiegają się w tak zwanym środku ścięgnistym krocza. Delikatny, ale zdecydowany, jednostajny ucisk trwający dokładnie trzydzieści sekund pozwala na wyciszenie odruchów nerwowych i mechaniczne wsparcie cewki moczowej, co skutkuje wyraźną ulgą w parciu lub lepszym domknięciem zwieraczy. Ważne jest, aby podczas tej czynności nie wstrzymywać oddechu, ponieważ swobodny przepływ powietrza pomaga utrzymać niskie ciśnienie w jamie brzusznej, co potęguje efekt relaksacyjny. Oprócz tej doraźnej techniki, kluczowe dla Twojego komfortu jest zadbanie o odpowiednie nawodnienie w ciągu dnia, najlepiej pijąc wodę małymi łykami, co pozwala pęcherzowi na stopniowe rozciąganie się bez nagłych skoków ciśnienia, przy jednoczesnym ograniczeniu płynów na około dwie godziny przed snem, aby zapewnić sobie nieprzerwaną regenerację nocną. Równie istotna w dbaniu o układ moczowy jest codzienna dieta bogata w błonnik, która zapobiega zaparciom będącym ukrytym wrogiem zdrowej miednicy.
gdyż zalegające masy kałowe wywierają stały, negatywny ucisk na pęcherz i prostatę. Warto wzbogacić jadłospis o naturalne produkty wspierające drogi moczowe, takie jak żurawina, nasiona dyni bogate w cynk czy napary z pokrzywy, które działają łagodnie, moczopędnie i oczyszczająco. Nie zapominajmy o higienie psychicznej. Stres jest jednym z głównych czynników powodujących zaciskanie mięśni krocza, co prowadzi do zespołów bólowych i problemów z oddawaniem moczu, dlatego krótkie spacery czy proste ćwiczenia rozciągające mogą przynieść zbawienne skutki. Pamiętaj jednak, że chociaż domowe metody są niezwykle skuteczne w profilaktyce i łagodzeniu codziennego dyskomfortu, istnieją sygnały alarmowe, których nie wolno ignorować i które wymagają pilnej konsultacji lekarskiej. Jeśli zauważysz krew w moczu, poczujesz silny ból w okolicy nerek, doświadczysz nagłego zatrzymania moczu lub towarzyszyć ci będzie wysoka gorączka bez wyraźnej przyczyny, niezwłocznie udaj się do urologa, ponieważ zdrowie to skarb, który wymaga profesjonalnej opieki w sytuacjach kryzysowych. Twoje ciało ma niesamowitą zdolność do samoregulacji. Jeśli tylko dasz mu odpowiednie narzędzia i poświęcisz chwilę na zrozumienie jego wewnętrznego rytmu. Każdy wiek ma swoje wyzwania, ale dojrzałość nie musi oznaczać rezygnacji z aktywności czy godzenia się na wstydliwe dolegliwości, które ograniczają twoją wolność. Praktykowanie techniki ucisku krocza to akt troski o siebie, który buduje nową jakość życia i uczy, że nad własnym zdrowiem można mieć realną kontrolę nawet za pomocą tak subtelnych gestów. Niech ta wiedza będzie dla ciebie inspiracją do tego, by z nową energią i optymizmem patrzeć w przyszłość, dbając o fundamenty swojego dobrostanu każdego dnia. Pamiętaj, że nigdy nie jest za późno na naukę i wdrażanie dobrych nawyków, które sprawią, że twoje ciało odwdzięczy ci się sprawnością i spokojem przez długie lata. Jesteś wart tego, by czuć się dobrze, a każda minuta zainwestowana w świadomą opiekę nad sobą to najlepsza lokata na przyszłość, jaką możesz sobie podarować. Podsumowując nasze dzisiejsze spotkanie, warto zapamiętać, że dbanie o zdrowie układu moczowego to nie tylko kwestia medyczna, ale przede wszystkim wyraz szacunku do własnego ciała i komfortu życia. Poznaliśmy technikę ucisku krocza, która dzięki swojej prostocie i skuteczności może stać się Twoim codziennym sprzymierzeńcem w walce o pewność siebie i spokój ducha. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest systematyczność oraz uważne słuchanie sygnałów, jakie wysyła Ci organizm, ponieważ to Ty jesteś najlepszym strażnikiem swojego dobrostanu. Profilaktyka, zrozumienie procesów zachodzących w miednicy mniejszej oraz świadome wprowadzanie drobnych, ale zdrowych nawyków, takich jak odpowiednie nawodnienie czy relaksacja, potrafią zdziałać więcej niż kosztowne terapie wdrożone zbyt późno.
Twoje zdrowie jest w Twoich rękach, a każdy krok, który robisz w stronę lepszego zrozumienia własnej fizjologii, przybliża Cię do dojrzałości pełnej energii i wolnej od ograniczeń, których tak wielu z nas niesłusznie się obawia. Mamy nadzieję, że wiedza, którą się dziś podzieliliśmy, okaże się dla Ciebie i Twoich bliskich niezwykle pomocna i rozwieje wiele wątpliwości dotyczących intymnych aspektów zdrowia. Jeśli ten materiał przyniósł Ci nowe spojrzenie na funkcjonowanie Twojego organizmu, zachęcamy do aktywnego wspierania naszej społeczności Moc Zdrowia i Życia. Prosimy o subskrybowanie kanału, kliknięcie dzwoneczka, aby nie przegapić kolejnych filmów oraz zostawienie komentarza z informacją, o jakich innych tematach zdrowotnych chciałbyś u nas usłyszeć. Twoje doświadczenia i opinie są dla nas bezcenne i pomagają nam tworzyć treści, które realnie odpowiadają na potrzeby dorosłych i seniorów. Podziel się tym filmem ze znajomymi i rodziną. Wspólnie możemy przełamać tabu i zadbać o to, by wiedza o zdrowiu docierała do każdego, kto jej potrzebuje. Dziękujemy, że byłeś dziś z nami i do zobaczenia w kolejnym odcinku, w którym będziemy dalej odkrywać sekrety długiego i zdrowego życia.